Cześć kochani, witam Was. Witam Was w akcji Regeneracja, która jest teraz na 21 dni do idealnej cery. A ponieważ ten film też jest na Facebooku i na YouTubie, to w każdej chwili możesz dołączyć, masz link pod spodem. A ja witam Was dzisiaj w dniu dla psyche, ponieważ jeśli jesteś świadomą osobą, jestem tego pewna, bo jeśli oglądasz ten kanał albo gdzieś śledzisz, albo jesteś na grupie, to wiesz doskonale, że wszystko i my, i cała nasza osoba, czyli cała nasza konstytucja psychiczna, nasze ciało i nasza cera, wszystko jest połączone i jedno na drugie oddziaływuje. I dzisiaj chciałabym Ci troszkę powiedzieć o tym, odczarować może Twoje życie ze stresu i podpowiedzieć Ci, jak je odczarowywać ze stresu, bo wiesz, kiedy ja widzę osoby, które na przykład idą w moim kierunku, albo widzę, spotykam ludzi na targach jakichś i widzę, jakie mają cery, to doskonale umiem też powiedzieć sobie, czy ta osoba jakby jest w takim stylu życia, który daje jej równowagę, bo to wszystko, co mamy na swojej cerze, też często widać z tego, co nosimy w swoim wnętrzu. Tylko to nam się zawsze wydaje takie oderwane od naszego ciała, ale prawda jest taka, że stres i w ogóle takie brak równowagi wewnętrznej wpływa w 60, nawet do 80% w niektórych przypadkach na stan naszej cery. I dlatego dziwnie bym się czuła tutaj, mówiąc Ci o tym, że fajnie stosować jakieś naturalne kosmetyki i jak je stosować, nie mówiąc o psychice. Poza tym nie wiem, czy wiesz, ale ja napisałam kiedyś taką książkę Przeżyć raka, przewodnik dla chorych i ich bliskich. Jest to tak zwany zdrowotnik, który ma pomóc osobom chorującym, ich rodzinom, chorującym nie tylko na raka, ale w ogóle osobom, które zmagają się teraz z jakąś trudnością w życiu, przejść przez ten czas w taki sposób, dzięki tej książce energię, dostaną konkretne rozwiązania, ponieważ ja 2 razy wygrałam z nowotworem i no szczerze mówiąc to była próba ognia. Próba ognia po to, żeby umieć sobie też radzić z takim obciążeniem psychicznym, jakim jest choroba. I uważam, że mój powrót do zdrowia i moje uzdrowienie w 60% zależał od mojej głowy, od tego, jak pracowałam ze sobą i jak siebie wspierałam też psychicznie. I naprawdę wierzę w to, że każdy z nas, czy to dotyczy ciężkiej jakiejś choroby, czy dotyczy po prostu problemów z cerą, bardzo wiele może zdziałać właśnie pracując ze swoim psyche. I bardzo Cię do tego zachęcam, ponieważ wiesz, my często Bardzo się dbamy o swoje ciała, ćwiczymy albo o swoją dietę, a nie prowadzimy tak zwanych ćwiczeń psychicznych, mentalnych, które tak naprawdę powinny być naszą codzienną higieną. I dzisiaj Ci podpowiem trochę o tym, co ja jakby pracując ze sobą, ze swoją świadomością, też jakby walcząc trochę o siebie, o swoje zdrowie, zrozumiałam, jeśli chodzi o stres. A przy tym filmie dostaniesz takie rozwiązania ode mnie, które moim zdaniem bardzo pomagają redukować poziom stresu z naszego organizmu. A ja teraz Ci podpowiem o takich dwóch rzeczach, które moim zdaniem generują stres od wewnątrz. Ale też dlaczego mówię o stresie dzisiaj? Dlatego, że uważam, że stres jest jednym z czynników, który najbardziej obciąża nasz organizm i naszą cerę i jakby całkowicie też często odcina nas od siebie, od życia i od radości życia. Przecież w życiu nie o to chodzi, żeby ciągle się trudzić i na czymś pracować, tylko żeby żyć i żeby się nim cieszyć. I słuchaj, kiedy ja chorowałam, to bardzo dużo szukałam takich rozwiązań, które pomogą mi po prostu mieć lepszą w sobie energię, energię zdrowia, bo każdy dzień przeżyty w większym spokoju, w radości, w docenianiu tych małych rzeczy, jest po prostu dniem, w którym Twoje ciało i cera zmierza w kierunku zdrowia. Jestem tego pewna. I się bardzo długo nad tym, co generuje też stres w moim życiu. I znalazłam takie dwa czynniki, które moim zdaniem są bardzo ważne, aby rozważyć w swoim wnętrzu, czy rzeczywiście u Ciebie być może też tak się dzieje. Ja uważam, że w ogóle pierwszą rzeczą, która powoduje stres, taką wewnętrzną, która często powoduje stres, bo niezależnie od tego, co się dzieje na zewnątrz, nasze wnętrze nam często rezonuje z tym, co się dzieje na zewnątrz. I brak miłości i brak szacunku do siebie, takiego, którego się nie wyuczyliśmy albo nie dostaliśmy w pakiecie od rodziców, jest pierwszym czynnikiem, który moim zdaniem generuje niepotrzebny stres, więcej tego stresu. Ciężko znaleźć jest na to rozwiązanie, bo to wymaga czasami zmiany pewnych myśli, zachowań, ale jest taka prosta technika, którą Louise Hay, którą bardzo cenię, która też jakby nie czytałam jej książek nigdy, jak chorowałam, ale później gdzieś na nie trafiłam i uważam, że jest ogromną kopalnią wiedzy o tym, jak sobie wspierać swoją psychikę. Ale też Beata Pawlikowska o tym mówi, wiele osób, że kiedy czujesz, że masz problem z miłością i taką totalną akceptacją siebie, bo kurczę, każdy z nas naprawdę zasługuje na taką totalne odpuszczenie sobie wszystkich swoich błędów, wybaczenie, na taką miłość, na wsparcie zarówno w rodzinie, jak i od siebie samego. Naprawdę każdy z nas na to zasługuje i ja Sama pracując ze sobą, żeby dawać sobie więcej właśnie poczucia takiego wsparcia i miłości, nadal z tym pracuję, to jest jakby codziennie staram się to robić, ale odkryłam taką mantrę, która po prostu w każdej sytuacji, w której czułam się źle, niekomfortowo, w której albo czułam, że niewystarczająco dbam o siebie, albo była jakaś dla mnie trudna, albo w której czułam zdenerwowanie, albo stres, to powtarzałam sobie: kocham i akceptuję siebie. To jest tylko jedno zdanie. Kocham i akceptuję siebie. Zobacz, jakie to jest trudne mówić tak do siebie, a zarazem proste, bo możesz nawet tego nie czuć jeszcze, możesz nawet jeszcze tak o sobie nie myśleć, a być może nie masz z tym kłopotu, ale powtarzanie to 10, 20, 30, 1000 razy dziennie nawet, naprawdę rozmiękcza w jakiś sposób, uzdrawia serce. Wierzę w to głęboko, bo mi to bardzo pomagało. I uważam, że to nie jest nic sztucznego, ani nic nienormalnego, bo zobacz, jeśli przez wiele lat mówiliśmy do siebie na przykład w myślach, jesteś głupia, albo nie umiesz tego, albo nie zasługujesz na coś, albo no jakieś rzeczy, które nie były dla nas pozytywne, jakby nasze serce też na tym cierpiało, to i mówiliśmy to przez wiele lat, to znaczy, że powtórzyliśmy rzeczy, które nie są pozytywne dla nas setki, tysiące razy. I teraz właśnie przyszedł czas na to, żeby to odczarować. I teraz musimy sobie 1000 razy powiedzieć: kocham i akceptuję siebie. I uważam, że nawet powtarzanie takiej prostej mantry, posłuchaj, jestem przekonana, że tylko jeśli dzisiaj spróbujesz i powiesz to kilka razy do siebie, to poczujesz, jak twoje serce ciepleje, jak opada stres, opada taka emocja takiego nakręcenia, takiego odcięcia od siebie, bo też ta mantra przybliża ciebie do siebie, do siebie samego, do tego, co tak naprawdę czujesz i czego potrzebujesz. I to jest drugi czynnik, o którym chciałam Ci powiedzieć, taki wewnętrzny, który odkryłam, który generuje u nas stres. Czyli pierwszy to jest naprawdę praca z miłością do siebie. W każdej sytuacji umiejętność wybaczania sobie, wspierania siebie i kiedy czujesz się źle, to powtarzania naprawdę tego: kocham i akceptuję siebie. To też uzdrawia jakby relacje z innymi, bo mając dużo miłości do siebie, jesteś łatwo w stanie też kochać innych i przekazujesz miłość od siebie do innych. A druga rzecz. I drugi czynnik, który może taki wewnętrzny pomóc Ci redukować stres, tak jak powiedziałam, jest związany z tym pierwszym, ale jest też niesamowicie fantastycznym rozwiązaniem, żeby radzić sobie w sytuacjach stresowych i dbać o siebie.
Otóż mówi o tym Marshall Rosenberg i Nonviolent Communication. Nie wiem, czy w ogóle słyszałeś, czy słyszałaś, ale mi to rozwiązanie jakby otworzyło oczy na siebie, na pewne konflikty, które jakby generowałam, nie dbając o swoje uczucia i swoje potrzeby, i bardzo mi w życiu pomogło. I to jest takie dosyć złożone, ale myślę, że te dwie rzeczy, o których Ci powiem, dadzą Ci pewne myślenie, które być może pomoże. Otóż po pierwsze, kiedykolwiek czujesz się w jakiś sposób zestresowany, źle, jest jakaś niekomfortowa sytuacja, która czujesz, że generuje stres, to bardzo warto zadać sobie pytanie, co ja czuję. Co ja czuję w tej sytuacji? Jakby nie odcinać się od swoich emocji, nie negować ich, nie działać, nie poddawać się im, bo często jest to złość, właśnie ta energia złości, wtedy wpadamy w nią i jest taka degrengolada często emocjonalna, że robimy rzeczy, których byśmy nie chcieli. Więc jeśli troszkę się zatrzymamy i zadamy sobie pytanie, co ja czuję, to za tym pytaniem, co ja czuję, za chwilę i szczerze sobie odpowiedzieć na to pytanie, czyli czuję złość, czuję strach, czuję trudność, czuję się niekomfortowo, to zaraz za tym, tą szczerą odpowiedzią, warto sobie zadać pytanie, czego ja w tej sytuacji potrzebuję. Czyli jak czuję złość, to potrzebuję być może jakby chwili przerwy, czyli potrzebuję wyjść. Albo jak czuję totalną frustrację, to potrzebuję się zastanowić, nie wiem, nad czymś, albo porozmawiać z kimś, albo potrzebuję pomocy. I wtedy albo możesz siebie o to poprosić i zrealizować tę potrzebę. Proszę siebie o to, żeby dać sobie tą chwilę czasu, skoro jej potrzebuję. No, po prostu szczerze do siebie powiedzieć, potrzebuję czasu, na razie potrzebuję odetchnąć i sobie to dać. Albo poprosić innych, jeśli potrzebujesz pomocy od innych, albo potrzebujesz czegokolwiek innego. To bardzo, bardzo pomaga, po pierwsze w tym, aby nie odcinać się od siebie, nie tworzyć takiego idealnego ja, bo jak stworzymy takie idealne ja, to tak działamy jak cyborgi, bez uczuć, <clears throat> bez emocji, czasami bez potrzeb, tak, nawet bez potrzeb takich fizycznych jesteśmy fantastyczni, możemy cały dzień pracować na jednym jabłku, a ja zachęcam Cię do tego, żebyś po prostu była ze sobą, był ze sobą, żebyś czuła i za każdym uczuciem, naprawdę za każdym idzie potrzeba i słyszała swoje uczucia i słyszała swoje potrzeby, bo czym bardziej reagujemy na swoje potrzeby, tym mniej mamy w życiu stresu. To też pomaga nam zredukować taką w życiu sytuację, która wtedy jak żyjemy w takim pędzie, stresie albo w jakiejś takiej odcięciu od siebie, to często używamy słów muszę i na przykład nie mogę.
I prawdziwe czucie i odpowiadanie na swoje potrzeby często zwalnia cię z tego słowa muszę, bo nam się często wydaje, że coś musimy, ale jeśli pozwolimy sobie na robienie tego, czego potrzebujemy, to dużo bardziej jesteśmy efektywni, dużo bardziej spokojni, a z większym spokojem, z lepszą energią w sobie możemy więcej rzeczy zrobić w swoim życiu. Bardzo Cię zachęcam do tego, żebyś dzisiaj sobie o tym pomyślała. Jak coś, to możesz włączyć też filmik Marshalla Rosenberga, bo on stworzył Nonviolent Communication na YouTubie. I przeczytaj to, co tak realnie, tak rozumowo już polecam Ci, żeby redukować stres w swoim życiu, jeśli masz taką sytuację teraz. Ale przede wszystkim <clears throat> kochaj, kochaj siebie i bądź dla siebie najlepszym przyjacielem. Słuchaj siebie, słuchaj swoich potrzeb i realizuj je jak tylko często możesz i tak jak możesz, dlatego że szczęśliwy Ty to szczęśliwy cały Twój świat i to jest najważniejsze, a też piękna cera. Buziaczki i cudownej niedzieli.